Cześć. Cześć i czołem, kluski z rosołem, witam was serdecznie. Ej, ja mam taką luźną propozycję. Ja nie chciałam jeszcze odpalać streama. Klikło mi się przez przypadek start stream. Tak odruchowo jakoś. Ale ja bym się zdrzemnęła jeszcze na 15 minut. Co wy na to? Robimy drzemkę. Główka mnie trochę boli. Oj, bym sobie założyła taki chłodzik. Tak na oczka. O tak. Kurwa. Ała, Rysiek! O, ujęło mnie w stopę. No i kurwa, właśnie tak wyglądała dzisiaj moja noc. Właśnie tak to kurwa wyglądało. Właśnie tak to wyglądało. Spałam 4 godziny dzisiaj w nocy, bo albo jeden kot mnie atakował, albo drugi. Remka dzisiaj w nocy nie było i coś im odjebało. Odjebało im. Widziałeś tweeta shorta? A myślisz, że czemu już nie ma tego tweeta? Napisałam shortowi tak. Le to kurwa skasuj. Przeginasz, chłopie, ostatnio. I tłumaczenie, że ale ja nie myślałem, że to pójdzie viral, mnie nie interesuje. No i napisał mi, no ale ja nie wiedziałem, że to pójdzie viral. No ja mówię, no kurwa.
Niestety, moi drodzy, prawie straciłem pracę, więc musimy się pożegnać z pewnymi segmentami.
Kasia, a co z gwiazdami?
Widziałam je wczoraj, ale sama, z balkonu. Nikt nie przyjechał, żaden znajomy nie odpisał mi: Kasia, ja cię wezmę do lasu. Ale za to bardzo dużo widzów zaproponowało, że mnie zabierze do lasu. To po przemyśleniu tego Instastory stwierdziłam, że to nie był najlepszy dobór słów, jakiego użyłam. Ilość widzów piszących: ja nie mam samochodu, nie jestem twoim znajomym, nie jestem z Warszawy, ale do lasu chętnie cię wezmę, była przytłaczająca. Ludzie do mnie piszą tak: siema Kasia, lubię oglądać twoje streamy w ogóle, ale chciałem spytać, jakiej marki i jaki model słuchawek masz, pozdrawiam. To jak pisanie, jak nie wiesz, że ktoś się rozstał ze swoim chłopakiem i piszesz, no ale co tam u Tomka? Albo widzimy się we trójkę z Tomkiem, a my już nie jesteśmy razem. A zdrówko jak? Kurwa, dobrze. Byłam u lekarza. Powiedziałam lekarzowi, jakie leki zażyłam i co mi się po tym dzieje. I lekarz powiedział tak: uuu, pani Katarzyno, znaczy to była teleporada. Pani Katarzyno, przy tym monuralu, który zażyłam, pani musi mieć leki osłonowe. Napisał mi, jakie leki osłonowe mam kupić i powiedział, że miesiąc muszę jeszcze zażywać te osłonowe leki, nawet jeżeli miałam tylko dwie dawki tego monuralu. Ten monural jest jakiś super, super silny i w ogóle, więc dlatego mnie tak przeczepało tam na dole. A ja nawet nie wiedziałam, że to jest antybiotyk, to co ja dostałam. Widziałaś IG Navci storek? W sensie, że story Navci? Ja dzisiaj jestem w chuj ogarnięta. Cały dzień chodzę i próbuję podłączyć USB-C do tego telefonu, bo mi się ujebało, że przecież byłam w stanie ładować laptopa i telefon tym samym wejściem. To było jak miałam Motorola, a nie to z***ane kurwa wejście jakieś Co? I mamy tylko jedną ładowarkę do tego telefonu, bo ja swoją zgubiłam i mamy tylko Remka ładowarkę i nie mogę pójść do Remka, bo Remek śpi i wrócił o 10 i nie chcę go budzić. Do domu dopiero wrócił o 10, położył się jakoś koło 12, więc nie chcę go budzić i nie mogę iść po ładowarkę i mam jakieś 1% telefonu. I cały czas próbuję, biorę każdą ładowarkę, mówię, przecież kurwa, to zawsze działało, że ten kabelek, który miałam tu przy komputerze, że on działał. Próbuję wtyknąć, kurwa. 4 razy dzisiaj tak zrobiłam. Próbuję wtykać, kurwa, cały czas i mówię, czemu to gówno nie działa? Rozumiecie? Ale celulit jaki był, taki jest. Nie mam celulitu. Ta i jeszcze mi powiesz, że masz duże cycki. Nie, nie mam, ale po co kłamać? Ja Chopinie, za chwilę Janusz odejdzie w zapomnienie, a znajdziesz sobie nowego bolca. Kobito, ty masz podpiździe większe niż cycki, lol. I większe niż twój bucu. Nadal bym chętnie pozwolił ci usiąść mi na mordzie. Poniżej bym cię nadział i szarpał za włosy, aż byś zakwiczała jak świnia. Koledzy na pewno dumni, że trenują z takim pawianem, chyba?
To nie jest tak, że ja teraz potrzebuję żałowania. Chciałam wam tylko powiedzieć, że no nie jesteście anonimowi. To może dobrze by było, żebyście nie pisali do lasek, żebyście je walili, no bo ktoś może im to wysłać.
Ja jednej rzeczy nie rozumiem tylko. Kiedy wrzucasz Instastory, ktoś pisze, ale celulit jaki jest, taki był, to nie powinna się pojawić ta wiadomość, tylko albo blokada. Ja często robię też tak, <laughs> to jest takie robię wyciszenie konta, że on coś tam pisze, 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 ale ja już tego nigdy nie zobaczę. I on się pisze i produkuje i marnuje na mnie czas, bo jak go zablokujesz, to on już nie widzi twoich treści i tyle. Ale jak go wyciszysz, on dalej je widzi, dalej się pulta, dalej się tam tworzy, pisze jakieś swoje elaboraty, ale by cię to wyruchał czy nie wyruchał. I on tam co dalej pisze, ale ty już nigdy tego nie zobaczysz. Szkoda strasznie czasu na takie wiadomości.
Korwin-Mikke wyciągnął rękę z politycznego grobu.
Remek? To nie był Remek. <laughs> To Rysiek. Zjadł makaron?
Dwóch sędziów piłkarskich w nocy przed meczem uznali, że potrzebują znaku, więc go sobie wzięli i sobie z nim poszli.
Dobra, to po pijaku nie za znaku, niech pierwszy rzuci kamień, kurwa. To się zdarza tak często, że ja się zastanawiam, czy ja wiem, po co to jest robione. Bo jak postawimy wszystkie znaki, to wiecie, ile ludzi byłoby bezrobotnych, tych produkujących znaki? Serio nigdy nie znaku? Ja kiedyś przyniosłam do domu cegłę i nie bardzo wiem skąd. Stała gdzieś też na jakimś placu, stała koparka. Gdyby tylko były otwarte drzwi, to moje życie wyglądałoby inaczej. A znak w domu miałam, tylko nie ja go przyniosłam. To taki duży. Kurwa, czemu mnie drapiesz w stopę zawsze? Emet, czemu ty mnie nie bronisz? Atakowane są moje stópki. A ta mała bździągwa to dachowiec pospolity. A ugryź mnie kurwa jeszcze... No, Rysiek! No nie! Dlaczego? Wiesz, jak wyglądają moje stopy? To już nie są stópki, które nawet stópkarze by chcieli oglądać.
Wykastrujcie go wreszcie.
On jest jeszcze za młody na kastrację. On chce się przytulić? Tak, z moim małym palcem u stopy. I przytulić znaczy mieć go w swojej buzi z zębami, k***a. I zrobić mu tak. Bo to kurwa robi cały czas. Mój mały palec od stopy to mi zaraz odpadnie. Boże, czuję się terroryzowana. Nie mogę sobie spokojnie siedzieć nawet w swoim pokoju. K***a. Siedzę tak i trzymam stopy, żeby mi k***a żaden gnój mały ich nie ugryzł. Hej, mogę ustawić sobie ciebie na tapetę? Menders, prawdopodobnie załatwiłam ci rocznego deala. Napisałam ci o tym na Instagramie, dałam ci mój numer telefonu i nawet nie raczyłaś zadzwonić. Nie wchodziłam na IG. I to jest moja wina? Ona jest upo, wiem, nie odbiera. Wiesz, że jakbym odwróciła telefon, to by pokazał się twój numer, kurwa, debilu. Dlaczego teraz do mnie dzwonisz? Halo?
Cześć, jestem debilem, co tam?
Cześć, debil. Słuchaj, debil, propozycja jest taka, że rozpiszę ci to na Instagramie dokładnie. Powiedz mi tylko tyle, czy umiesz się sama wycenić, czy ja mam to zrobić za ciebie?
Możesz za mnie zrobić.
Tak myślałam. To w takim razie w sumie nic od ciebie nie chcę.
No i super.
No.
Przepraszam, nie wchodziłam na Instagrama.
Influencerzy. Ona jest w Stormedii? Menders? Menders, czy jesteś w Stormedii? W takim razie w ogóle nie do ciebie będę pisać. Jestem. To w takim razie przypominam ci, że twoim obowiązkiem względem twojego kontraktu, kiedy ktoś przychodzi do ciebie z ofertą, jest skierowanie go do twojego menadżera. Tak tylko mówię. Ale czekałam na detale. To nieźle czekasz na detale. Napisz mi tylko, pod kim jesteś w Stormedii, który menadżer cię obsługuje. Siema Kasia, załatwić jakieś kasynko na Malcie. A wiesz, że mogę? Prawdopodobnie. A chcesz? Bo jest taki gość, który bardzo by chciał polecieć na Maltę, a ja bym bardzo nie chciała, żeby on poleciał na Maltę, więc popierdoliłabym mu bilecik lotniczy i dałabym tobie. Co ty na to? Jak za darmo to biorę, tak mnie nauczono. Nie, tak serio, ty prędzej masz z kim załatwić sobie deala na Malcie, niż ja mam tobie załatwić deala na Malcie. Także odezwij się do agencji po prostu, nie? Jak chcesz tam. Jak on gdzieś poleci, a ja nie dostanę Audi na święta, to będzie mi przykro. To prawda, ale to wbrew mojej moralności. Tak, ale tak samo kiedyś mówiłeś o Kidropie. Ja tylko lootboxy, zabawa dla całej rodziny. Tylko mi się wydaje, że od tych lootboxów to się zaczyna, a potem cię to ciągnie na więcej. Takie są moje przemyślenia po już tak jakby paru latach od wypuszczenia, od spopularyzowania bardziej tych lootboxów. Lootboxy to taka marihuana wśród narkotyków. Marihuana wśród hazardu, bym powiedziała. Może być takie kontrolowane użycie. Znam bardzo dużo ludzi, którzy od czasu do czasu zapalili sobie ziółko, ale funkcjonują normalnie jakby i nic im nie jest, nie?
Hejka.
Nie ten. A znam też ludzi, którzy to ziółko jarają na taką potęgę, że już mają taki mózg jak SpongeBob, taki z dziurami. Mówią tak powoli, takich to przeżarło. Nie, to bardziej myślę o moich kolegach z czasów, kiedy mieszkałam w Krakowie. No i część z tych kolegów też sięgnęła potem po mocniejsze używki. Moralnie lepiej reklamować kasyna. Tak ci się wydaje? Rozumiem, o czym możesz tutaj myśleć, że kasyno musi zweryfikować twój wiek, a lootboxy nie. To w tej argumentacji bym się nawet zgodziła, że lepiej już zareklamować tam, no nie wiem, nawet bookmachera. Bookmachera lepiej jest zareklamować moim zdaniem niż niż te lootboxy. Bo to jest bardziej uregulowane prawnie. Kasyno cię ustawia do końca życia, jak znasz sposób. A to nie jest tak, że kasyno zawsze wygrywa, bo ja już mam to dosyć dobrze obcykane. Nie na swoim przykładzie, ale nie, po prostu grać nie potrafisz. Trzeba grać z głową. Na tych, co nie znają schematu, zarabia. Słuchaj, to wysłałabym do ciebie takiego padawana. Naucz go. <laughs> Jak już tam idzie, to niech chociaż wróci na plus. Te schematy. Najważniejszy jest mindset. No, masz na DC moją tapetę. Ja ty jesteś chora. No, jak ktoś chce taką na PW, to do Menders. Na PW do Menders, proszę bardzo. Piszcie jej, że chcecie taką tapetę. Wszyscy jej napiszcie, że chcecie taką tapetę. Cześć, Miniowa. Ej, słuchaj, Miniowa, nie miałbyś ochoty na trochę twistosków? Mam ich całkiem sporo. <laughs> Nie jadłeś nic jeszcze? Miniowa, bo problem jest taki, że mi się chciało twistosków 2 tygodnie temu, jak miałam okres. A raczej byłam przed okresem. Ten TikTok, który wyszedł, on wyszedł dopiero gdzieś tydzień, półtorej tygodnia później, więc teraz czekam, aż znowu będę przed okresem, albo będę miała ochotę na słode, to wtedy se zjem. Jak tam oglądanie gwiazd? Widziałam chyba z 6. I do tych wszystkich ludzi, bo część ludzi mi pisała, ja cię mogę wywieźć do lasu, a druga część ludzi mi pisała, ale noc spadających gwiazd jest z 12 na 13. Bitch, z 11 na 12 też była. To, że jest nasilenie między 12 a 13, to nie znaczy, że dzień wcześniej nie było. Także...
A teraz ciekawostka, czym się różni ryba od dziecka? Dziecko nie płacze, gdy się je ćwiartuje. Pozdrawiam.
A ryba płacze, jak się ją ćwiartuje? To bez sensu zagadka. Chyba odwrotnie powinno być. Ryba nie płacze, jak się ją ćwiartuje. Dziecko też nie będzie ci płakać, jak się ją ćwiartuje, bo już nie będzie żyć. I w ogóle nie wolno ćwiartować dzieci, tak by the way. Przypomniał mi się te edity takie, były kiedyś edity z Monią, z tego Teamu X, z Moniką Kociołek, która coś tam gadała na live'ie i ktoś się jej zapytał, co mam zrobić, jak chłopak mnie bije. I ona powiedziała takie, ej, ale nie wolno bić dziewczyn. Albo nie wolno się bić. I robili takie edity z nią, że ona jest taka wow, mega, wow, ona jest taka mądra. Ja poproszę edit o sobie, że nie wolno ćwiartować dzieci. Poproszę taki, chciałabym taki edit. Nie bij żony, o nie bij żony, tak. Dziecko nie będzie ci płakać, jak się ją ćwiartuje, bo już nie będzie żyć. Nie wolno ćwiartować dzieci, tak.
Czym się różni teściowa od słońca? Niczym, i na jedno, i na drugie nie można długo patrzeć.
Zależy, bo jeżeli teściową byłaby moja mama, to chciałbyś na nią patrzeć codziennie. To chyba źle zabrzmiało. W sensie chodziło mi, że ona jest wspaniała, ale wiecie co? Dzisiaj się nie nadaje do tego. <laughs> Dzisiaj się do tego kurwa po prostu nie nadaje. Dzisiaj jest zły dzień, zły dzień. Cześć! Cześć Gryzolu. Cześć.
A kizi mizi, kizi mizi. Mamy z nim love-hate relationship. On czasami jak ja leżę, to przychodzi i mizia się do mnie, tak cały czas, że noskiem mnie trąca, głaszcze się do mnie, muszę go głaskać. Z pół godziny tak leży na mnie i potrafi domagać się, żebym go głaskała. To się zdarza raz na 2 dni. W pozostałym czasie popierdala za moją stopą gdziekolwiek idę i napierdala mnie w mojego palca. I ja mam już PTSD i ja nie potrafię spać z odkrytymi nogami, bo się boję, że on kurwa przyjdzie w nocy i mnie upierdoli. Muszę zawsze spać z zakrytymi stopami. Prawda, Rysiu? Co ty masz na nosie? Znowu żeś gryzł Emeta. Masz wszędzie jego sierść. Mega często one się biją i wyciągamy k***a Ryśkowi takiego kłaka sierści Emeta z jego ryja. Biedny Emet, ale dzięki temu, że Emet jest taki puszysty, to on nawet nie czuje, że go Rysiek atakuje. Futro jest jak taka kołderka na nim, taka tarcza. I obejrzymy Zebo, bo jestem ciekawa, jak zupgrade'ował <laughs> swoją bazę w Minecrafcie. W sensie wiem, że to nie jest najlepszy argument. Ale serio jestem ciekawa.
Wystaw mnie.
Dzisiaj mogę zwyzywać komuś rodziców. Przez przypadek. <laughs> Ja chcę.
I patrzę, linia lotnicza LOT czy się zawrócili. Powodem było zawiadomienie o która miała znajdować się na jego pokładzie. Kapitan podjął decyzję o powrocie na lotnisko w Warszawie.
I dziwi mnie tutaj jedna rzecz, bo widziałam tor lotu tego samolotu. Dlaczego oni jakby lecą gdzieś i muszą zawrócić, a nie lądują na najbliższym im tam lotnisku, bo chyba nad Londynem byli, albo gdzieś w okolicach Londynu. I dlaczego nie ląduje ktoś w najbliższym miejscu, jeżeli ma chyba mamy bombę na pokładzie, tylko wraca spokojnie i parę godzin tam w bazie jest tańsza naprawa. No dobra, kurwa, ale masz do wyboru, ej, wybuchnijmy 300 osób albo zapłaćmy trochę na tym. No jakby faktycznie było takie zagrożenie. Przecież mówił według procedur, ej, elektrofranek, a ty nie słyszysz, co ja mówię? Ale ja mówię, wiem, że tak zrobił i rozumiem to. Pytam tylko, czemu jest taka procedura, że wracasz na lotnisko, z którego przyleciałeś, a nie lądujesz na najbliższym, jeżeli masz jakiś problem. Pytam się, dlaczego jest taka procedura, głucholcu? Był sobie na przykład tu gdzieś, nie? I dlaczego syn nie zawrócił i na przykład w Kopenhadze nie wylądował? Nawet jeżeli był wysoko. Tylko on zawrócił tu ogólnie i... Żaden kraj nie chce, żeby im bombę przywieźli na teren. Aha. Słyszałeś o tym nowym sposobie na zarabianie pieniędzy w internecie? Jaki jest nowy sposób na zarabianie pieniędzy w internecie? Kręcenie dupą. A nie, ty nie masz. Mój drogi, każdy ma dupę, bo jakbyś nie miał dupy, to byłbyś dziwny. Ale ty zapewne chodziło ci o rozmiar dupy. Żeby ruszać dupą, nie trzeba mieć dużej dupy. Lol. Mam dupę, że nie jakąś dużą, ale mam. Czemu ta ostrość jest na Pikachu, a nie na mnie? Remek, jesteś goły? To nic. No może być nic, jak jesteś goły. Jak jesteś goły, to mi nie pomożesz. Bo mi ostrość łapie na Pikachu z tyłu, a nie na mnie. Jestem na środku ekranu. Albo nie? Ta, już działa, dzięki. Oddało mi od kawki, jak coś. Teraz widać same pryszcze. Gdzie? Że dzięki kawie uwydatniam moją prawdziwą naturę psychopatki. A bez kofeiny jestem w stanie to kontrolować w środku. Co sądzicie?
I kiedy ja kupiłam mieszkanie? Bo zapomniałam sprawdzić, czy ci lokatorzy płacą mi czynsz. Lokatorzy. No, zdarza się. Przy okazji sprawdzę, czy ci pierwsi lokatorzy mi płacą, bo to też zapomniałam zrobić. Ale oni są już tam strasznie długo. To nieźle ogarnięta pani prezes. Słuchaj, z rzeczy, które ja robię, to jest tak. Wynajmuję dwie nieruchomości w Krakowie. Zajmuję się tam najmem. Wykańczam mieszkania. Tworzę aktualnie fartuch i przepisy na książkę kucharską mamy. Jestem prezesem spółki, streamuję i prowadzę wszystkie moje social media jeszcze w tym. Kumasz, czacze? YouTube'a nie prowadzisz? No nie, YouTube'a stricte nie prowadzę, ale nadzoruję, jak ty milionerką zaraz będziesz. Patrząc na cenę nieruchomości, to wydaje mi się, że już jestem. Czekam na wycenę od architektów na to, jakie wykończenie tam do końca robimy, bo na razie zrobiliśmy ściany i podłogi i instalacje. Teraz chcemy malować ściany, nakładać płytki, nakładać panele i wykańczać to meblami już do końca. Do tego potrzebuję wiedzieć, jakich mebli i jakich rzeczy potrzebujemy, ile te rzeczy kosztują.
Ho ho.
Dzięki temu przygotuję prezentację i zrobię prezentację dla firmy z rzeczami do wykończenia i możliwe, że dostaniemy w barterze te rzeczy w zamian za oznaczenia. Taki jest plan. Generalnie muszę jakoś uregulować moje płatności, tak żeby mieć jakieś miesięczne przypomnienie o tym. I nie wiem, jak to zrobić. Uregulować. Jakie U? Nie wygląda wam dziwnie uregulować przez otwarte U? Nie? Okej. Dobra, nie wiem, co to jest, choć się domyślam. Zobaczmy. O, macie przejebane. Valorant. Działający pad. Ale jaki śliczny. Skarpetki. Ło, jakie fajne. To jest bluzia. To jest bluzia. Uwielbiam bluzię. Wiecie, że ja w takiej siedzę w robocie? W takiej bluzie? Także dzięki Riot za wspaniałą paczuchę. O, jeszcze jaką ma kieszeń, no. Ej, Emmet by tu wszedł w tą kieszeń. Do kolan, nawet za kolana. Jak dobrze, że się zgłosiłeś na ochotnika. Słuchaj, tu jest dziura, chodzisz tu. Ty jesteś za to głupi i szalony. Patrz, tu. Jakbym założyła skiety te i tą bluzię, to jestem cała zakryta. Zajebisty jest ten pad. I wiecie, co wam powiem tak szczerze? Trochę się bałam. W sensie wiedziałam, że to jest paczka od Riotu. Widziałam, że Karolina dostała paczkę od Riotu. W sensie nieuczesana. I w tej paczce były kroksy. A ja tak strasznie nie lubię kroksów. Bałam się, że dostanę paczkę i będę musiała powiedzieć: o, dziękuję za wspaniałe kroksy. Ale ten pad jest śliczny. Tym bardziej mi się pad podoba. <laughs> To jest jedyny pad, który przebija ten pad. Jak sobie pomyślę, czy moja mama w moim wieku to już miała jedno dziecko i drugie zaplanowane? To jest p***ne, to jest p***ne. Ale takiego pada na pewno nie miała, to prawda. To akurat prawda, tak. To pad do PlayStation 5.
Aha, ja nie mam PlayStation 5. <laughs> No tak, no tak, bo przecież Valorant wychodzi tylko na najnowsze konsole. I co mi z tego, że pad się łączy z kompem? Jak ja nie na kompie mam w to zagrać? No trudno. Fajny pad bardzo. Dziękuję. Jak kiedyś kupię konsolę, będzie świetnie pasował. To jakby trochę dostać odświeżacz do samochodu, jak jeszcze nie masz auta. Tak się trochę czuję. Ale bardzo ładny pad. Dzięki, że to nie kroksy. Ej, kurwa, gdzie mi plecy podglądacie? Nieważne, którą stroną bym do was stała, mogłabym powiedzieć ten sam tekst. <laughs> Naprawdę muszę ograniczać kofeinę. Kasix po kofeinie to jak po jakichś dragach, więc wyobraź sobie, dlaczego nigdy nie spróbowałam w życiu narkotyków. Ja się sama siebie bym bała. Dobra, oprócz marihuany. Wy mi zawsze ten Amsterdam wyciągacie. A jeszcze ostatnio przypałętał mi się gdzieś shot, jak zamawiałam pączki w sklepie i nie potrafiłam ogarnąć, że jak nie dostałam paragonu, to i tak mogę powiedzieć, <laughs> który pączek zamówiłam, bo przed chwilą go kliknęłam. Recepty. Bo ja powiedziałam po angielsku. Po angielsku paragon to jest receipt chyba. Receipt. Nie bill. Ty jesteś debil. Ej, nie wiem, czy to ze mną jest dzisiaj coś nie tak, czy ze wszystkim dookoła, kur... Ale wygooglowałam paragon po angielsku i zrobiło mi się coś takiego i ja już nie wiem, dlaczego ja tu jestem. Receipt.
Receipt.
Receipt. Wiecie, co wy macie? Pozdro dla kumatych. Ci, co zrozumieli, są starzy, ci, co nie zrozumieli, to wy tym bardziej jesteście.